Dzień dobry wieczór, bo nie wiem, kiedy to oglądacie. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek, a konkretniej jego tematyka, nie jest dla was zaskoczeniem, bo o tym, że czerwcowa historia skupi się na Kevinie, już mówiłem miesiąc temu. Nie wspominając o tym, że sami go wybraliście. W takim razie co z drugim faworytem tłumu, Paradoksem, a co z wakacjami, które w sumie już trwają? O tym powiem na końcu i od właśnie dzisiaj takie informacje czy też sprawy organizacyjne będę podawał w zakończeniu. Tak więc jak to w każdym odcinku historii bywa, poza streszczeniem Lewinowego backstory, symboliczny fragment filmu poświęcę już klasycznie na rozważanie nad jego impaktem dla całego serialu, a jak dobrze wiemy, jest on potężny. Ogólnie historia Kevina jest relatywnie prosta i najlepiej udokumentowana spośród wszystkich dotychczas omawianych postaci, a przynajmniej tak bym powiedział po końcu Ultimate Alien. Omniverse jest przez sporą część z nas uznawana za najlepszą część Ben Tena, ale nawet ona ma wady. Taką wadą najczęściej pojawiającą się w dyskusjach jest właśnie retcon backstory Kevina, a jako że po Omniverse już nic nie wyszło, to w dzisiejszym filmie uznam tę historię za domyślną i kanoniczną. Tak więc Kevin urodził się w biednym domu, z którego jeszcze jako dzieciak uciekł. Z czasem albo od razu trafił do Nowego Jorku, gdzie z użyciem swoich mocy pozwalających mu na absorbowanie energii wiódł życie kryminalisty. Już na starcie mamy problem, skąd Kevin w ogóle ma moce? W Obcej Potędze było to wyjaśnione tak, że ojciec Kevina był osmozjaninem i jego moce po prostu przeszły na syna, co czyniło go hybrydą. Jednakże w Omniverse Cervantes powiedział, że wszystko to było fałszywym wspomnieniem i Levin to zmutowany człowiek. W takim razie jak i kiedy zmutował?
Nie wiem.
Pewnego lipcowego dnia poznał się z przejeżdżającym przez Nowy Jork Benem, ale gdy między nowymi przyjaciółmi doszło do kłótni, okazało się, że Kevin może również pochłaniać energię Omnitrixa, dzięki czemu krótkotrwale zyskuje moce obcych Tennysona. Jednakże kopia z zasady nie może się równać oryginałowi, więc Ben spuszcza mu wpierdol. Podczas walki Levin wchłonął feedback z zegarka, w efekcie czego mógł korzystać z mocy wszystkich 10 kosmitów. Minusem jednak było to, że trwale utknął w tej zmutowanej formie. Winiąc za to Bena, a nie swoją obsesyjną żądzę mocy, postanawia odegrać się na Tennysonie, ale podczas pojedynku obaj zostają porwani. Po wywołaniu buntu wśród gladiatorów Tennyson używa zamieszania, żeby wrócić na ziemię, podczas gdy Levin przejmuje kontrolę nad statkiem, który do niedawna był jego więzieniem. W celu zwiększenia swoich szans na zdobycie Omnitrixa postanawia połączyć siły z Vilgaxem, ale przez dysfunkcyjność tego duetu obaj dają się wychujać Gwen. Podczas odsiadki w nicościowej pace Kevin z pomocą współwięźnia Kwarela nie tylko wrócił do ludzkiej formy, ale też zamiast energii nauczył się wchłaniać materię, co znacznie pomogło mu opanować swój gniew. Po ucieczce z więzienia, ale wciąż będąc w nicości, Levin został złapany przez Rootersów z Cervantisem na czele. Dawni hydraulicy użyli go jako swego rodzaju przewodnik, żeby zmutować się przy użyciu nieletnich, którym następnie zmieniono wspomnienia na takie, twierdząc, Że są dziećmi hydraulików. Kevinowi dodatkowo wcisnęli historię o tym, jak to jego ojciec był osmozjaninem, co czyniłoby go hybrydą. Podczas kolejnej odsiadki Kevin zaprzyjaźnił się ze szczurem Arjitem. Po tym jak drużyna zmanipulowanych dzieciaków została wysłana na ziemię, żeby zdobyć Omnitrix i zawiodła, wkurwiony Cervantes z powrotem ściągnął ich do nicości oraz wyrzucił ich w pizdu. Tak więc Kevin oraz Arjit zaczęli przemierzać Nullvoida, przy okazji spotykając niejakiego Otto, a niedługo po tym Kevina z nicości wyzwolił Tadzio Collins, opętany przez Deshramy. Nie cieszył się jednak pełną wolnością, bo nie dość, że był przykuty do swego rodzaju szelek, to na dodatek jeszcze tego samego wieczora znów został wciągnięty. Z pomocą Arjita ponownie udało mu się uciec, a 2 lata po tym jak Cervantes wykopał go ze swojego składu, Kevin zaczął pracować nad swoim autem. W poszukiwaniu części duo trafia na planetę Koros, gdzie w zamian za potrzebny element Levin zgodził się na zaręczyny z księżniczką Lumą. Ciekawe tylko, czy wziął wtedy pod uwagę, że za 3 lata ta decyzja będzie go dosłownie ścigać. Podczas następnych miesięcy, czy nawet lat, Kevin nie tylko uderzył na siłkę, ale też pogodził się ze swoją rodziną, ucieczka, od której zapoczątkowała całą tę spiralę zdarzeń. Nie oznacza to jednak, że przestał łamać prawo, bo na czarnym rynku zaczął handlować pozaziemską bronią. Właśnie podczas jednego z takich trade'ów zostaje przyłapany przez Bena, Gwen i Labrida. Chcąc wyrównać rachunki, staje do walki z Tennysonem, ale jak zwykle obskakuje w pierdol. Po krótkiej rozmowie Kevin postanawia dołączyć do dawnych wrogów pod pretekstem złapania wiecznych rycerzy, ale nie oszukujmy się, robi to dla Gwen. Podczas akcji Obcej Potęgi Kevin był nieodłączną częścią prawie wszystkich odcinków, w trakcie których zastąpił Maxa jako część trio. Podczas gdy wraz z Benem próbował grzebać w Omnitrixie i to mimo ostrzeżenia z Muta, znowu oberwał ładunkiem zegarka, który tym razem nie zmienił go w połączenie kosmitów, a materiałów. Ze względu na swój osobliwy wygląd, do końca serii nosił zmieniającą skina maskę. Dla odzyskania swojego zwykłego ciała zgodził się nawet współpracować z Darkstarem, co faktycznie przyniosło efekty, ale zrezygnował z tego natychmiast po tym, gdy ogarnął, że ceną za jego normalność będzie cała mana Bena oraz Gwen. W pewnym momencie Levin powiedział im, że jego ojciec był hydraulikiem, którego zabił niejaki Ragnarok. Tyle, że jak wiadomo, to się nigdy nie wydarzyło. Tia. W finale serii po tym jak Ben zniszczył prototyp, Kevin nareszcie odzyskał swoje ciało, co pokazało, że przez cały ten czas to Omnitrix był przyczyną jego stanu, nie żeby to było jakieś zaskoczenie. Kevin w Ultimate Alien, tak jak i w Obcej Potędze, dopełnia z Benem i Gwen trio, ale odgrywa dużo ważniejszą rolę, a przynajmniej w pierwszym sezonie. Na samym początku serii Levin przyznał, że gdy pierwszy raz poznał Bena te lata temu w Nowym Jorku, zachował się jak tchórz. Wyznanie to jest jednym z dowodów, że w przeciwieństwie do znacznej części Alien Force, tutaj Levin nie widział już Tennysona jako rywala, a prawdziwego przyjaciela. Podczas gdy trio Śledziło Agregora, Kevinowi objawił się paradoks mówiący, żeby zapamiętał swoich bliskich. Jak się okazało, niedługo po nieudanym zdobyciu nawet jednego elementu mapy nieskończoności, profesorowi chodziło o walkę z ostatecznym Agregorem. Żeby go pokonać, Kevin był zmuszony znowu wchłonąć moc zegarka, dzięki czemu może i rozjebał swojego oponenta, ale ponownie stracił nad sobą kontrolę. Nie myśląc rozsądnie, Kevin znów wrócił do nicości, żeby pomścić Kwarela, czyli tego gościa, który pomógł mu 5 lat temu już obecnie, ale w ostatniej chwili został zatrzymany przez Gwen. Nie zważając na ten przebłysk prawdziwego Kevina, Ben stwierdza, że tego mutanta trzeba po prostu zabić. Gwendolyn, nie zgadzając się z Benem i dziadkiem, dalej wierzyła, że jej Kevin gdzieś tam jest, za co prawie przepłaciła swoim życiem. Dwukrotnie. Do Gwenowego planu zatrzymania Levina dołączyli Darkstar oraz Cooper, ale Ben wciąż wierząc słowom Paradoksa, twierdził, że musi go własnoręcznie zabić. I gdyby nie interwencja Gwen, to z pomocą ostatecznego Echo Echo by mu się to faktycznie udało. Finalnie Kevin odzyskał swoje ciało i umysł, ale jednocześnie stracił wiodącą rolę w serialu. Do końca serii Kevin towarzyszył Benowi oraz Gwen w przeróżnych przygodach, a wszystkie z nich omówiłem już w moim streszczeniu. Omniverse klasycznie już wprowadziło do ówczesnego kanonu Ben Tena wiele drastycznych zmian, w tym również kilka dotyczących Kevina. Przede wszystkim pierwszy raz od 4 lat, jeżeli idziemy kolejnością emisji, Levin przestał być jednym z głównych bohaterów, a zamiast tego został postacią nawet nie drugoplanową, tylko epizodyczną. Było to wyjaśnione tym, że Gwen wcześniej poszła na studia, a Kevin pojechał wraz z nią i znalazł sobie robotę w warsztacie niedaleko kampusu. Niedługo po tym wrócił w popłochu do Bellwood, gdzie błagał Bena, żeby ukrył go przed Lumą, co ostatecznie doprowadziło do zwalenia obowiązku małżeństwa z księżniczką na Tennysona. Podczas kolejnego ataku Malware'a na Galvan Prime Kevin ratuje psa Kybera, który, a raczej która, zmienia po tym ratunku właściciela, no i zyskuje imię Zed. W trakcie najazdu Inkursjan pod nieobecność Bena Kevin należał do ruchu oporu, a po powrocie Tennysona pomógł mu odeprzeć atak najeźdźców. Na Kobos podczas pokazu samochodowego Kevin spotyka Otto, który, przypominam, przed laty go wychujał, więc korzystając z okazji wyrównuje z nim rachunki. Ech, kiedyś ten moment musiał nadejść. Pora zająć się najbardziej niepotrzebnym storyline'em, nawet nie tyle Omniverse, co całego prime'owego timeline'u. Po tym jak uciekający z garażu Kevin wpada głową na śledzącego Bena Cervantisa, przypomina sobie wszystko to, co lata temu zostało mu z pamięci wymazane. Potem Levin zaczął wyjaśniać, że osmozjanie to nie gatunek, tylko zmutowani ludzie, a gdy Max nie chciał w to wierzyć, Cervantes dodał, że jego wspomnienia o Devinie też były fałszywe. Kevin, chcąc ostrzec innych przed powrotem Rootersów wraz z Arjitem, któremu też przywrócił pamięć, odwiedził Alana, po czym wszedł do nicości, chcąc rozprawić się ze swoimi oprawcami.
Ben i Gwen ratują resztę ofiar i dołączają do niego, ale po rozmowie z Cervantisem Kevin staje do walki z Tennysonem. W trakcie następnej konfrontacji Levin dotknął Omnitrixa i ponownie zmutował. Jak się jednak okazuje, teraz nie tylko miał nad sobą kontrolę, ale też przez cały czas blefował. Korzystając z zaskoczenia uderza Cervantisa z główki i uwalnia inne ofiary. Po zdecydowanie zbyt wielu mniej lub bardziej komicznych sytuacjach, podczas których auto ulegało zniszczeniu, Kevin z pomocą Rooka rozpoczął pracę nad pojazdem ostatecznym. Gdy skończyli, byli pewni, że tego samochodu już nic nie ruszy, ale zapomnieli o jednej takiej małej, nic nieznaczącej rzeczy – magii. Po tym jak Ben i Rook stworzyli swoje omniversum, Tennyson dzwoni do Gwen, żeby wraz z Kevinem spakowała torby, bo wyruszają w kosmos. Co Kevin robił przez następne 20 lat, nie jest nam dokładnie wiadome, ale gdy przyszedł moment odejścia Maxa na emeryturę, od Bena dowiadujemy się, że przejął po Rooku rolę magistra Ziemi, więc najpewniej cały ten czas był hydraulikiem. Ten skrawek to ostatni fragment informacji, jaki mamy o Kevinie, co oznacza, że tutaj znany nam rozdział jego historii dobiega końca. Kevin Levin to jedna z najbardziej ikonicznych i rozpoznawalnych postaci w całym Ben Tenie i nie jest tak bez przyczyny. Już sam jego koncept jako postaci, która tak jak tytułowy bohater może, co prawda na innych zasadach, ale jednak zmieniać się w kosmitów, jest prosty, acz genialny i tworzy świetną dynamikę używania tych samych mocy w totalnie przeciwnych celach. Taki Albedo, zanim pojawił się Albedo. Jednakże Kevin nigdy nie miał być odbiciem Bena, co dobitnie pokazuje każda następna seria. Jasne, zmiana relacji z wrogów na najlepszych przyjaciół to w chuj oklepany topos, ale nie oszukujmy się, tu pasuje idealnie. I to nawet jeśli powodem nawrócenia Kevina była Gwen. Tak czy inaczej tutaj kończymy. Na pewno sami to zauważyliście, ale gdyby nie ten omniwersowy retcon, historia Kevina byłaby naprawdę przejrzysta. No ale po co to komu? Przez cały ten czas myślałeś, że byłeś hybrydą, a tak naprawdę byłeś mutantem, tylko wymazaliśmy ci o tym pamięć. A to, że Ragnarok cały czas udawał, że zabił ci ojca, mimo że już nie miał powodu, by kontynuować to kłamstwo, to whatever, tak? Kevinowi dajmy już zasłużenie odpocząć i zajmijmy się przyszłością kanału. Ostatnio już przedstawiłem wam, jak wygląda sytuacja z profesorem Paradoksem, ale i tak wykazaliście zainteresowanie jego tematem, dlatego to właśnie o nim będzie następna historia. Pytanie tylko, kiedy? Jak dobrze wiecie, mamy już lato i praktycznie zaczął się lipiec, co oznacza zmiany. Nie będę was teraz zasypywać szczegółami, bo to totalnie mija się z celem, ale za kilka dni wypatrujcie posta informacyjnego w karcie społeczności. No ale na dzisiaj to tyle. Goodbye and good riddance. Dzięki. Cześć!